Dobry, witajcie. Zdrowia wszystkim życzę z okazji pięknego dnia. Zapraszamy na jutro, na niedzielę. Wypiję wasze zdrowie, super. O, witam cię, Wiesiu, witam.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy, takie wejście nietypowe w sobotę, 8:30 robocze, ale chcemy Wam pokazać, co będzie się jutro działo.
Robocze.
Najpierw na zdrowie, z zachwyconymi naturą. Niech jedzenie będzie lekarstwem, a lekarstwo jedzeniem. Pozdrawiamy serdecznie.
Zdrówko, sprawdzę, czy jesteśmy, czy głośność.
Pijemy oczywiście sok z selera naciowego.
Tak.
I Wam też to proponujemy, żebyście pili codziennie soczek z selera naciowego i żebyście mogli zdrowieć, żeby Was nic nie bolało. I żebyście byli zdrowi. Ja zamknę drzwi, bo...
Zamknij, zamknij. <laughs> Sobotka jest dniem różnych porządkowych prac, więc musimy się odciąć od porządkowych prac sąsiedzkich.
Tak, ale tak, słuchajcie, to nie o to chodzi, bo kosiarka będzie uruchomiona. Chodzi o to, że chcemy Wam pokazać, Anusia tutaj wyczarowała dla nas na jutro wspaniały smalec witariański, słuchajcie, smalec i będzie ten smalec z ogórkami kiszonymi.
Tak. Na rewelacyjnym chlebku. O.
Tak jak lubicie, tak jak chcecie. Smalec, Aniusia, pokażcie tutaj wspaniale, zobaczcie, tak wygląda ten smalec, smalczyk witariański, który tutaj jak smalczyku utonęło to na dnie, ale zaraz pokażemy, nałożymy.
To proszę. Pokaż od spodu, bo tam widać to dobre to od spodu. <laughs> A tu czekaj, bo ten jest pikantny, z papryczką pikantną.
Tak. O, ten jest pikantny, proszę bardzo. Ten jest pikanterią, czyli jest tutaj papryczka, są grzybeczki, są różne dodateczki.
A to jest łagodny dla tych, którzy wolą tak na łagodno.
O, a i łagodny też, proszę, jak Anusia pomyślała o wszystkich. Tak, i do tego tutaj na dnie również mamy różne ciekawostki.
Tak.
I do tego mamy ogóreczki kiszone.
Proporcje są podobne. Nasze ulubione.
Wspaniałe ogóreczki, które tak polubiliście.
Tym razem z takim dodatkiem aromatycznym.
Ale nie wszystkie będą pikantne.
Nie, ja myślę o tych, którzy lubią łagodne rzeczy.
Tak, no to smarujemy, zobaczcie, bo się zastanawiacie na przykład, no co to tutaj na tym żywieniu, to się nie da zjeść siły, a tu się okazuje i nie ma siły, a tu się okazuje, że chlebeczek można posmarować.
Smarujemy, smarujemy.
Co prawda ten smalec jest świeżutko wyciągnięty z lodóweczki i on jest taki jeszcze troszeczkę niezbyt elastyczny, ale za chwilę będzie.
Można. Z lodówki. Mhm. On musi postać trochę tak.
Ja myślę, że Anusia będzie miała jeszcze lepszy nóż przy smarowaniu, ale w ogóle ta konsystencja na imprezie będzie super.
Tak.
No nic, zakładaj taki i zobaczcie, jak to szybko można sobie nałożyć smalcu.
Dobrze, dobrze, nakładamy. Nakładamy.
Tak, można to fajnie. Ja myślę, że można nawet takie O, pomogę, takie grubsze elementy, kawałki, tak, i to ze spodu też.
Ten smalec uwielbia imprezy, ponieważ na imprezach takich letnich jest ciepło i on wtedy jest idealnie plastyczny, ale teraz też jest fajny. Słuchajcie, czosnuś, majeranek, czosnek, majeranek, wszystkie te najfajniejsze rzeczy, słuchajcie, mistrzostwo świata.
No ja myślę, że grubiej będziesz smarować.
Ja będę, nie dość, że będę smarować smalcem, to jeszcze na to wszystko damy ogóreczek. Są osoby, które uwielbiają ogórek w plasterkach, a można sobie wziąć ogórek do ręki na wynos. Słuchajcie, to i tak, i tak po prostu jest rewelacyjnie.
Można kawałeczek tego położyć, słuchajcie, i z ogóreczkiem na wierzch położonym, super, z naszymi chlebkami witariańskimi.
O, z naszym to już mamy jedne.
I takie coś, oczywiście tak jak mówię, to będzie
Bo na talerzyku można.
ta konsystencja tego smalcu będzie troszeczkę lepsza.
Zdecydowanie. Koko.
Ania, tutaj spontanicznie zrobiliśmy, żeby pokazać, ale to będzie taka konsystencja, którą można rozsmarować grubiej, cieniej, tak jak będziecie chcieli. I właśnie powiedziałem, że codziennie sobie rano możesz taką pajdę chleba naszykować, wrąbać i możesz iść do pracy silny i zgodny. Oprócz tego oczywiście mamy wspaniałe chipsy, chipsy jarmużowe. Przybywajcie po chipsy, to dopiero zobaczycie, jakie będą wspaniałe chipsy.
W paczuszkach już spakowane dla Was. Zobacz, tutaj są paczuszki.
Tak. I w takich paczuszkach, no to zobaczycie już na imprezie, ale są chipsy i będą kokosy, kokosy. I tutaj do kokosów mam wspaniały sprzęt do otwierania, proszę bardzo. I będziemy otwierać, będziemy go wspaniale otwierać. Tutaj taki otworek zrobimy. Mamy tasak, mamy młoteczek, mamy wszystkie elementy, które są potrzebne. Tasaczkiem ładnie go obrobimy, tak?
Na banerze otwierasz również.
Tak, na banerze jest pokazany, słuchajcie, przybywajcie. Będą wspaniałe kokosy, będzie smalczyk, będą ogóreczki. Także do zobaczenia, do usłyszenia jutro od godziny 15 w Baranowie. Zakończenie lata, tak, impreza wspaniała. Tu jest tylko pokazany przykładowo, ale będzie grubiej, będzie grubiej, jak będziesz chciał, będzie grubiej. Zapraszamy serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.
Ale pachnąco pięknie. Zdrówka życzę. Zapraszamy. Smacznego.